Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Jest z nami dzisiaj Shadow, a ja to jak zwykle Bartek.
Mm, ba- to Bartek, sorry, ale to nie kolejny odcinek, to pierwszy odcinek serii Duke Nukem Forever, którego ja będę nagrywał na Bartka kanał.
Pierwszy... Sorry, sorry Shadow.
Bo to jest skomplikowana gra, Bartek w nią umie grać, ale też niektóre poziomy są za trudne. Dlatego zaczynamy.
No.
Zaczynamy oczywiście od pierwszego poziomu, więc zapraszam do oglądania tej serii.
Oczywiście Shadow miał już y, z połowę poziomów albo prawie wszystkie, tylko specjalnie dla was je skasował.
No, byłem prawie na ostatnim, ale dla widzów wszystko się.
No. To, był bar- to było bardzo trudne. Raz próbowałem i mnie od razu skoksili.
Dobra. Słyszeliście te dźwięki w tle? To był mój, mój uciążliwy młodszy kuzyn Kuba. Bartek go zaraz uciszy, a w tym czasie ja, ja przejdę pierwszy poziom.
Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride. This is taking forever. Time to stop pissing around and get this big guy back into action.
Jak możecie widzieć, właśnie bym poszedł się utopić. Nienawidzę tego buga gry. Nic w pierwszym poziomie nie można robić. Tylko najwyżej suszyć sobie łapy albo się wykąpać. Dobra, ja, ja nie będę przedłużał. Nagram dla was.
All right, step one, Alpha team straight up the middle. Blake, flank left. Phillips and I head around. That's step two. Step three is, uh...
Uh... Uh, Prophet?
Right! You ready? One, two, break!
Break!
Tutaj jest plan, jak będziemy niszczyć naszego kosmitę. No to tutaj już jest narysowane, ale będziemy go bombardować, aż w końcu padnie i mu wykopiemy to oko w kosmos.
Oh, man!
Przepraszam, nie w kosmos, tylko będziemy mieli punkt.
That is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that guy over there would still have his arm.
Idiota, bug gry.
And at least one of his balls.
Nie ma.
I teraz będzie troll. Zobacz. Idę sobie, idę, nie mogę iść.
A co ty nagrywacie?
I teraz możemy iść, biegać i walczyć. To już możemy zobaczyć pierwsze nasze ofiary. Dobra. Musimy iść dalej. Ja jak, ja jak, jak niektórzy nie wiedzą, moi znajomi może wiedzą, ale lubię tak nokautować czasami kosmitów.
That Devastator's all yours, Duke.
Teraz to będzie all inclusive.
It's down to you and me, you one-eyed freak.
Ammo, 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 ammo. Dobra, jest.
Smoke trail,
Ja wam go przybliżę z bliska, jak, jak ten grubas wygląda. Go można łatwo, bardzo łatwo pokonać. Po prostu trzeba wokół niego chodzić, chodzić i unikać rakiet. Po prostu tak jak ja przed chwilą robiłem, chodzić obok niego i wtedy. Ale później jak on ma właśnie mało życia, no to takie coś będzie robił i to trzeba unikać. I takie kule on też będzie strzelał, o właśnie będziecie mogli zobaczyć. I trzeba to też uniknąć. Bo inaczej się straci mnóstwo ego. Czyli to jest dla Duke'a życie. Spróbuję mu strzelić heada. No pokaż oczko. Oh no! Dobra. Oh no, tą kulą mnie zwiewać. Nie wiedziałem, bo tak to nigdy nie traciłem aż tak dużo życia. Ammo, ammo. I teraz przeskoczę stąd. Dobra, nie przeskoczyłem. Nienawidzę tego buga. Ale on to rozwali teraz. Siema. I teraz to, to po prostu zrobię super cios. No chodź tutaj.
Ammo dump is in progress, Duke. Look for the smoke trail.
Ammo supplies are dropped. Smoke trail marks the spot.
Trzy, dwa, jeden. Poszło.
It's good.
I oczywiście to była część gry w grze, bo to Duke właśnie grał w grę w grze. Dlatego to moim zdaniem jest trolujące.
Oh, yeah.
Duke sobie grał.
That was fun. Was it good for you, baby?
Nie rozumiem angielskiego, więc nie mogę przeczytać tych napisów.
<laughs> What about the game, Duke?
Bo oczywiście mam
Was it any good? <laughs>
Yeah, but after twelve fucking years, it should be.
swój wiek trochę młody, ale moje tam są figurki.
Well, anytime you want to play again, just let us know.
To są moje... Nie wiem, jak to nazwać, dziewczyny, czy jak to tam... Dobra.
<laughs> Look, Duke, they're playing our video.
Śmieję się jak głupi. Nienawidzę tej reklamy.
Your hair looked so good that day.
Przełącz szybciej, jak to się przewijało.
I know, right? So did yours.
Omiń, omiń. O, nareszcie.
Tune in tonight at midnight to see my interview with the one, the only Duke Nukem. He'll talk about his new
And there are still no reports of any activity from the alien ships. In his speech on Thursday, the president said he remains cautious but optimistic regarding the recent alien visitation. He urged all citizens to avoid taking any actions that may seem aggressive, such as discharging firearms or making gestures in the vicinity of the ship.
Z tych wiadomości można wywnioskować, że właśnie naszą planetę zaatakowali kosmici.
On a related note, Kitty Floor's Flower Shop has filed the first lawsuit related to the
I don't know. It all still sounds pretty scary. I can see the ships from here. I wonder if it's the same aliens you had to fight twelve years ago. <laughs> Of course they are, silly. Why do you think they came back? It's because Duke lives here, hello.
To mój młodszy kuzyn, który oczywiście nie pozwala nam nagrywać.
But you'll protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke? You sure haven't lost your touch. <laughs> Oh, Duke, be careful out there. We'll see you at the party after the show, Kay.
Dobra, teraz moje dziewczyny poszły. Oczywiście nie można dalej grać
See you at the party.
w tą grę Duke Nukem Forever. Uciążliwy mały kuzynek właśnie hałasuje, ale jak są takie dźwięki, no to bądźcie spokojni. To jest mój pad oczywiście. Dobra, idę się utopić.
Będę żartowałem czas. Pograł w bilard, ale, no, ale póki co nie można. To jest ten głupi statek, z którym będę walczył później. Ale nie trzeba akurat takiej akcji. Jak ktoś chce wiedzieć, co się tam stanie, bo w sumie nie wiem, co się tam stanie, to niech postoi tam dłużej, bo ja nigdy tak nie stałem dłużej, bo mi się nudziło. Tak po jakimś pięciu minutach tak patrzenia na ten statek kosmiczny, no to aż, aż oczy wyskakują. No. Z gałek. A teraz będziemy winą. Nie możecie widzieć, widzieć tego grafiki Duke'a w tym. Zobaczcie, Duke tak wygląda. I tak skacze, zobaczcie na niego. To wygląda trolująco. A bugi są takie na nagrywaniu, ta gra to nie baguje. Tylko jak się nagrywa, no to wtedy to są bugi świata totalne. Dobra. Obok mnie stoi Bartek, mój najlepszy kuzyn. I patrzcie, jak ja nagrywam. No tak idź tam robić, co robisz, bo ja się stresuję, jak tak ktoś się gapi, jak ja nagrywam.
Okej.
Ale. Za chwilę wrócę, bo idę po coś. Przepraszam za tą małą przerwę. W sumie nie była przerwa, bo cały czas oglądaliście to zdjęcie. Po prostu musiałem iść coś załatwić. To nie do toalety z moim kumplem. Dobra.
Oh my God, it's Duke!
Hey, glad to see you, Duke.
Tutaj lepiej nie podchodzić.
Oh my God, here he comes!
To ja. Te obrazy mi się najbardziej.
Loved your new movie, Duke.
Jesteś debilem.
Hey, what's up?
Teraz jak się odetchnęło, to czas coś zjeść i czegoś się napić. On to jest prędkością światła.
Jeszcze to popijemy.
We interrupt this broadcast for a special news bulletin. Eyewitnesses have confirmed that several aliens have descended from the mothership and, uh, uh, are now reportedly in line at the Duke Burger on the Vegas Strip.
To mój uciążliwy kuzyn!
No hostilities have been observed. Citizens are advised to remain calm, but keep a safe distance from the visitors. We will update you as further information becomes available. This has been a News seventeen special report.
Why doesn't somebody do something to protect us? Isn't this what we pay the government for?
Dobra, Kuba się nie uspokoi, więc nagrywanie będzie trochę badziewne. Nie uda mi się, ca- się przejść do save'a dzisiaj, w tym odcinku, dlatego go przy, przy czternastu minutach
Hi there. You're even better looking in person. After the show?
wtedy właśnie będę musiał tego.
Yeah, excuse me, uh, Duke Nukem? Yeah, my kid's a real big fan.
Tutaj będę dawał autograf.
Go on and ask him, Jimmy.
Mister Nukem, will you sign this for me?
Chętnie, chętnie podpiszę.
Sure, kid, but I better not find this on eBay.
Możecie cokolwiek pisać. Ja narysuję mu coś podobnego do kółka, bo tutaj bardzo trudno się, się rysuje, zwłaszcza na padzie.
I want to grow up to be just like you.
Take your pills, uh, vitamins, every day, and you might grow up to be as awesome as me.
Do widzenia. Nienawidzę tego.
Wow, thank you, Mister Nukem. Wow, he's so cool.
Yeah, I thought he'd be taller.
Dobra, tutaj niestety muszę przerwać nagrywanie, więc widzimy się w kolejnej części.